Nie da się przewidzieć każdego pytania, które zada rekruter. Ale są takie, które powtarzają się niemal za każdym razem. Na te pytania odpowiedzi możesz, a nawet powinieneś przemyśleć, zanim wyjdziesz z domu. Pytanie pierwsze. Dlaczego chcesz u nas pracować? Obojętnie, czy twoje C V pasuje idealnie do wymogów z ogłoszenia, czy możesz wydawać się pasażerem na gapę w tym procesie rekrutacyjnym, weryfikacja twoich powodów, twojej motywacji do pracy właśnie w tym miejscu to podstawa pracy osób z H R-u, które są po drugiej stronie. Pomyśl, jak uzasadnisz swoją aplikację. Nie tylko dlaczego w ogóle szukasz pracy, ale dlaczego chcesz pracować w tej, a nie innej firmie. Pytanie drugie. Dlaczego zmieniasz pracę? Dziś typową sytuacją jest szukanie możliwości zmiany pracy przez osoby już zatrudnione. Odpowiedź na pytanie o powody zmiany pracy ma duże znaczenie. Przygotuj więc wytłumaczenie, co spowodowało, że chcesz odejść z aktualnej firmy i dlaczego właśnie teraz podjęłaś taką decyzję. Pamiętaj, ostra krytyka aktualnego pracodawcy raczej nie zadziała na twoją korzyść, a wzbudzi obawy. W końcu nikt nie chciałby być kolejny na liście do objechania. Pytanie trzecie. Ile chciałbyś zarabiać? Zarobki to niewygodny temat i pracę domową do odrobienia mają obie strony. Możesz oczekiwać informacji o tym, jaką pensję firma może ci zaproponować, ale spodziewaj się, że to ty zostaniesz poproszony o podanie kwoty. Warto pamiętać, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków jesteś proszony o wskazanie kwoty lub co najmniej przedziału kwot, a nie ekonomicznej analizy, dlaczego taka, a nie inna jej wysokość będzie adekwatna. Ocenę, czy twoja propozycja jest do przyjęcia, pozostaw pracodawcy. Pytanie czwarte. Jakie masz wady? Pytanie z gatunku niewygodnych, na które niektórzy odpowiadają, wskazując cechy, w ich opinii, pożądane przez pracodawcę. Na szczęście jestem pracoholikiem. Nie umiem się pogodzić z niedotrzymaniem deadline'u i podobne wady coraz częściej budzą raczej uśmiech politowania, zamiast zwiększyć notowania kandydata. Odpowiedź na pytanie o twoje wady warto przemyśleć i co do treści, i co do formy. Oczywiście zakomunikowanie jestem niedokładny i nie zależy mi na sukcesach zespołu i firmy to raczej kiepski pomysł, ale szczere wskazanie, nad czym pracujesz i wiesz, że musisz poprawić, powinno być odebrane pozytywnie. Pytanie piąte. Jaką porażkę poniosłeś i jak sobie z nią poradziłeś? W tym pytaniu ukryte jest kilka przenikliwych znaków zapytania. Czy wyciągasz wnioski z popełnianych błędów? Czy potrafisz sobie poradzić z niepowodzeniem? I wreszcie, co ci nie wyszło?
Dobrą odpowiedzią na to pytanie możesz wiele zyskać. Przygotowując ją, zastanów się, jak rozumiesz słowo porażka i czy jest historia, projekt, a może dyskusja, z której wyciągnąłeś wnioski na przyszłość. Jeśli tak, prawdopodobnie już wiesz, co chcesz o sobie opowiedzieć rekruterowi. Osobna kategoria pytań to tak zwane pytania od czapy, które nawiasem mówiąc występują niezbyt często. A jakie to pytania? Na przykład, jak wyglądałby świat, gdyby nagle zabrakło prądu? Albo jak wydostaniesz się z blendera? Jak nauczysz gotować kosmitę? Jakim zwierzęciem byś był? Na takie pytania nie ma dobrej odpowiedzi, ale to przecież nie są pytania o wiedzę. W takim przypadku najważniejsza jest twoja kreatywność i to, żebyś, mówiąc kolokwialnie, się nie zacięła, nie zaciął. Reasumując, znacznie ważniejsze jest to, żeby udzielić odpowiedzi, niż żeby trafić w określony klucz. Moim zdaniem na pytanie o naukę gotowania dla kosmitów nie da się odpowiedzieć poprawnie. Co więcej, ciężko przygotować wcześniej odpowiedzi, bo tego typu zagadki można wymyślać w nieskończoność. Ale to, co możesz, a nawet powinnaś, powinieneś zrobić, to ćwiczyć swoją kreatywność. Jak? Koniecznie poprzez praktykę. Na sucho, w domu z kolegą czy siostrą, a najlepiej już na żywym organizmie. Podczas rozmów o pracę, do czego Cię zachęcam.